Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Siły Piękna. Dzisiaj porozmawiam z wyjątkową kobietą, która pracuje w dosyć niecodziennym miejscu, czyli w kurii diecezjalnej w Tarnowie. Ala Miszkurka, asystentka dyrektora Wydziału do Spraw Nowej Ewangelizacji. Witam Cię bardzo serdecznie.
Cześć.
Na początek muszę zadać to pytanie, jak się pracuje kobiecie w kurii.
Zazwyczaj jak komuś mówię, że pracuję w kurii, to jest takie, że wow, niemożliwe, jak to? A wydaje mi się, że to się coraz bardziej zmienia, że to jest coraz bardziej coś normalnego. I jak sobie o tym myślę, to jeżeli zna się swoją wartość, to nawet takie miejsce niecodzienne jest dobrym miejscem do pracy i jak ostatnio nawet słuchałam, jak rozmawiałam z jakimś księdzem, bardzo często się pojawiało sformułowanie: ty to zrobisz lepiej. I to jest fajne, bo pokazuje, jak można połączyć pracę księdza z pracą kobiety, jak się można dopełnić, więc pod tym względem praca w kurii jest super, bo bardzo mocno rozwija i daje nowe perspektywy.
A jak myślisz, jaki i czy w ogóle kobiety mają wkład w Kościół?
Myślę, że mają bardzo duży. W szczególności myślę, że Kościół zaczyna się w rodzinie. I to jest to miejsce, gdzie kobiety mają największy wpływ. Kiedy będziemy mieć święte matki, będą święte rodziny, to będziemy mieć święty Kościół. Więc myślę, że to jest pierwsza przestrzeń, gdzie kobieta ma największy wpływ na Kościół. Ale też jak jeżdżę na różne rekolekcje, gdzie jeżdżę na różne spotkania, to większość osób to są kobiety. I to kobiety mogą przyciągnąć mężczyzn do kościoła, więc myślę, że ten wpływ kobiet jest duży. Przede wszystkim przez taką normalność, przez codzienność, przez bycie sobą. A jak jeszcze kobieta do tego głosi i chodzi i głosi rekolekcje, no to myślę, że to już jest w ogóle fantastycznie.
A właśnie, co robią i jak działają kobiety w nowej ewangelizacji, czyli w środowisku dla Ciebie bardzo bliskim?
Ktoś kiedyś powiedział, że najlepszym narzędziem do ewangelizacji jest ładnie ubrana kobieta. I to działa, czyli przede wszystkim to, co ciągle powtarzam, to jest normalność. Jeżeli kobieta jest sobą, jest piękna i przy tym wszystkim daje Pana Boga i pokazuje przez swoje piękno Pana Boga, to to jest pierwsza przestrzeń ewangelizacji, to jest ta codzienność. Mamy w Polsce diecezję, gdzie dyrektorką Wydziału do Spraw Nowej Ewangelizacji jest kobieta. I takie rzeczy już się dzieją. Też myślę, że kobiety mają coraz bardziej są przekonywujące w tym, co robią, bo kiedyś, kiedy kobieta zaczynała głosić, no to było takie jeszcze dziwne. Teraz coraz bardziej jest to zauważalne, że naprawdę to ma moc, że kobieta swoim pięknem, jak to połączy z dawaniem Pana Boga, to jest ogień wtedy. Więc myślę, że po pierwsze to jest właśnie to bycie sobą i przez pokazywanie swojego piękna, pokazywanie też piękna Pana Boga. I to jest to, co przyciąga ludzi do Kościoła.
A jak ty, jako Ala Nieszkórka, definiujesz kobiecość?
Dla mnie to jest zachwyt nad sobą chyba. To jest to odkrywanie siebie ciągłe i odkrywanie darów, jakie daje mi kobiecość i odkrywanie tego piękna, które gdzieś tam jest ukryte. Ale też myślę, że takie pozwolenie sobie na pomoc drugiej osoby. To jest też ta kobiecość, coś, czego się niedawno tak naprawdę nauczyłam, czyli to, że na przykład kiedy mam wokół siebie mężczyzn i do przeniesienia stolik, to ja tego stolika nie przenoszę, tylko proszę mężczyzn. Więc ta kobiecość to jest właśnie też taka nauka tego, że mam wokół siebie osoby, które mogą mi pomóc, że ja mam jedną przestrzeń, ktoś ma drugą przestrzeń i razem możemy się jednoczyć. Ale też kobiecość to dla mnie troska o drugą osobę. Myślę, że to jest taki bardzo mocny aspekt kobiecości, który też w pracy w kurii się mocno objawia. Znam osoby w kurii też, które mówiły, że chciałyby pracować z kobietą, bo potrzebują właśnie takiej troski. I myślę, że to jest to, co bardzo definiuje kobiecość i co też się sprawdza w pracy, w ewangelizacji, w działaniu w kościele, to, że kobiety wychodzą z troską do drugiej osoby.
A co rozumiesz poprzez troskę w takich codziennych przykładach?
Zainteresowanie drugą osobą, danie mu swojego czasu, wysłuchanie. Myślę, że to jest najważniejsze, bo tego potrzebują zarówno ludzie świeccy, do których wychodzimy, jak i księża, z którymi pracujemy, jak i osoby świeckie, z którymi pracujemy. To jest to danie czasu, to jest ta bezinteresowna pomoc, to jest czasem zauważenie rzeczy, których inni nie zauważają, typu przyniesienie kwiatka do pracy. I dla nas to jest coś normalnego, dla mnie to jest coś normalnego, ale osoby na przykład, z którymi pracuję, już to odbierają jako zaopiekowanie, jako troskę, jako coś, na co oni by nie wpadli, a co przynosi im radość. Więc to danie czasu, rozmowa i takie wsparcie po prostu tym, że się jest.
Czy masz kogoś, jakąś świętą, czy kobietę już, która żyje <laughs> dzisiaj, bądź postać z Biblii, która Cię w jakiś sposób inspiruje?
Taką pierwszą inspiracją jest dla mnie poemat o dzielnej niewieście. To jest fragment, który bardzo lubię, który też definiuje kobiecość. Niewiastę dzielną, któż znajdzie, to pierwsze, jej wartość przewyższa perły, a drugiej, gdzie czytamy dalej, jej strojem siła i godność do dnia przyszłego się śmieje. I to są dla mnie takie słowa, które mi bardzo inspirują i które bardzo mi pokazują kierunek rozwoju mojej kobiecości, mojego zaangażowania w Kościół, gdzie wracamy z powrotem do tej godności, która jest źródłem tak naprawdę wszystkiego w posłudze, w życiu, czyli tego, żeby znać swoją godność.
A jakbym miała jeszcze taką postać z Pisma Świętego wyróżnić, to byłaby to królowa Estera. Tak, no właśnie, to co mnie w niej urzekło, to jest jej odwaga. I właśnie przez to ta odwaga też wypłynęła, że ona znała swoją godność, wiedziała, w czym jest dobra, wiedziała, co potrafi i to ją też prowadziło. I wiedziała, w czyim autorytecie staje. Miała za sobą Pana Boga, autorytet Pana Boga. I to był też dla mnie taki wzór kobiecości, tego, że ja mam za sobą Pana Boga i ja idę w Jego autorytecie do Kościoła, do ludzi, idę w Jego autorytecie głosić, pracować, w ogóle w Jego autorytecie żyję. Więc ona dla mnie była taką inspiracją. Natomiast w życiu codziennym wiele jest takich kobiet, nie mam jednej konkretnej. Zazwyczaj jak spotykam jakąś kobietę, to zawsze się od niej czegoś uczę. Myślę, że to jest też w tej kobiecości, że kobiety często tego nie przyznają, ale uczą się jedno od drugiej.
Tak jest. <laughs> Tak jest. A bo jakby właśnie uczenie się od jednej od drugiej i uczenie się też od samej siebie. Jak ty to robisz wśród tylu obowiązków, czyli pracy w kurii, jakim życiu rodzinnym, relacyjnym i też studiujesz biologię, kończysz właściwie.
Tak, tak.
Jak w tym nadmiarze obowiązków, różnych bodźców z tego świata, jakby takich narzucanych schematów, jaka ma być kobieta, ty odnajdujesz siebie? Co ci pomaga w tym?
Ja widzę taki jeden przepis, który bardzo ładnie brzmi, ale naprawdę się sprawdza w codzienności. To, żeby się częściej przyglądać w lustrze, którym jest Pismo Święte, niż w lustrze, które nam wisi w domu. Bo kiedy ja czytam w Piśmie Świętym, co myśli o mnie Pan Bóg, to ja wiem, że to jest dla mnie to, co jest najważniejsze i to jest ten, który mnie stworzył i ten, który chciał, żebym taka była. I to jest dla mnie siła napędowa. To, że ja odkrywam, że jestem cenna w oczach Pana Boga, że jestem właśnie tą perłą, że jestem tym diademem. I dopiero później, kiedy ja się przejrzę w Piśmie Świętym i później przeglądam się w lustrze, to ja widzę to, co czytałam. Więc to jest taka pierwsza i podstawowa rzecz. A druga to są ludzie wokół. To jest też to, żeby się otaczać takimi ludźmi, którzy zauważają właśnie to piękno. Ludźmi, w których ja widzę, że mogę dać coś z siebie jako kobieta, ale też mogę na przykład brać od mężczyzn, którzy są wokół, czy od innych kobiet, które są wokół. Często to są też osoby, które mnie sprowadzają na ziemię w tym nadmiarze obowiązków. I często mówią, że stop, trzeba się zatrzymać. Albo właśnie kiedy zaczynam gdzieś odchodzić od Pana Boga, to oni mówią nie, to nie jest ta droga. Więc myślę, że to jest taka druga rzecz, to są ludzie. No i taka hierarchia wartości, czyli nawet ostatnio miałam taką rozmowę z moim kierownikiem duchowym, gdzie miałam do rozeznania pewną sprawę.
I powiedział mi bardzo ważne zdanie. Pomyśl, czy to, o czym myślisz, czy to jest Ci teraz potrzebne i to jest zgodne z Twoim powołaniem. Czyli ta hierarchia wartości, gdzie ja wiem, do czego jestem powołana i w kontekście tego mojego pierwszego powołania, w moim przypadku teraz jest to czas narzeczeństwa, później czas ślubu, rodzina i w kontekście tego mojego pierwszego powołania robienie wszystkich innych rzeczy. Czyli najpierw Pan Bóg ma być uwielbiony w moim powołaniu i jeżeli ja się tego będę trzymać, to na tej drodze i w tym nadmiarze obowiązków się nie zgubię.
A co właśnie byś poradziła już jako dwudziestoparoletnia kobieta, już narzeczona, która już skończyła studia, która pracuje, nastolatkom, dziewczynom, które są teraz lekko zagubione w tym świecie i w samych sobie?
Myślę, żeby pokochały siebie, bo świat narzuca bardzo dużo różnych dziwnych schematów, ale takie, żeby zajrzeć w głąb swojego serca i nie bać się tego, co w nim jest. Żeby wyjść, rozmawiać, pytać i właśnie takie bycie otwartym. I jeżeli ja pozwolę sobie na to, żeby się otworzyć, żeby zajrzeć w swoje serce i wyciągnąć z tego serca to, co tam jest, podzielić się tym z kimś, to wtedy myślę, będę mogła odkrywać siebie i odkrywać to, co jest dla mnie przygotowane. A wtedy cała reszta będzie się układać.
Ale bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę, bardzo inspirującą dla mnie i też myślę dla tych, którzy też <laughs> będą to oglądali. I życzę Ci przede wszystkim właśnie tego odkrywania siebie, spokoju, dużo szczęścia, miłości i żeby Ci się dobrze wiodło.
Dziękuję bardzo. <laughs>
A ja Was zapraszam na kolejny odcinek Siły Piękna.